Malwina Szulc, witam Państwa i zapraszam na ciekawostki kulturalne. A dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od Galerii Sztuki, bowiem tam podglądaliśmy ostatnio piękne prace wykonane ze srebra. Było ich kilkaset, a wybór tej najlepszej spośród nich wcale nie był taki łatwy. Jury dwudziestego trzeciego Międzynarodowego Konkursu Sztuki Złotniczej wyłoniło zwycięzców, których poznamy siedemnastego maja. W tym roku tematem przewodnim była klasyka.
Klasyka jest tutaj rozumiana dość szeroko, czyli nie tylko chodzi o wiadomy okres historyczny w dziejach człowieka, cywilizacji człowieka, w tym sztuki, ale także o to, że współcześnie też pewne rzeczy, pewne fakty, wydarzenia stają się, powiedziałbym, klasyczne, czyli takimi wzorcami z Sèvres. I ym, chcieliśmy zapytać artystów o to, co dziś może być klasyką, czy co dziś jest klasyką, czy w ogóle mówienie o wzorcach klasycznych w tych czasach postmodernistycznych, takich, gdzie wszystko jest możliwe, wszystko dozwolone i bardzo płynne, zmienne, i tak, czy jest sens mówić o jakichś stałych, bo jednak klasyka oznacza pewną stałość.
Rezultaty tych przemyśleń były bardzo różne. W tym roku na konkurs dotarło siedemset sześć prac z czterdziestu dwóch krajów.
I możemy się pochwalić oprócz prawie całego kompletu państw europejskich również obecnością takich reprezentantów jak Pakistan, Tajwan, Korea, U S A, Australia, Argentyna, Wenezuela, Kolumbia.
Jury długo dyskutowało na temat zwycięskich prac.
Okazało się, że temat był bardzo ciężki, bo pojęcie klasyki dla każdego z jurorów oznaczało co innego. No, dla tutaj przedstawicielki z Hongkongu to była zupełnie inna historia. Każdy z nas pochodzi z trochę innej tradycji złotniczej, projektowej, artystycznej, więc jakby zgoda na taki kompromis, co rzeczywiście jest taką współczesną interpretacją pojęcia klasyki, no musiała podlegać takim negocjacjom.
Inne jest postrzeganie klasyki dla Wschodu i Zachodu. Pochodzę z Hongkongu i zauważyłam, że dla Zachodu głównymi kryteriami wydzielania rzeczy klasycznych jest spojrzenie na antyczną Grecję i Rzym. W przypadku Wschodu uwaga kierowana jest na filozofię i postrzeganie świata.
Okazało się, że nie wszystkie prace dla wszystkich jurorów były zrozumiałe.
Praca, która była tutaj polska praca nawiązująca na przykład do Misia, do filmu Miś, no zupełnie była niezrozumiała dla jurorów i na przykład nam się, powiedzmy, bardzo podobała, no ale oni w ogóle nie wiedzieli, powiedzmy, o co tu chodzi. No także staraliśmy się znaleźć jakieś takie wątki, które są ponadkulturowe, czyli no coś, co jest estetyką, coś, co jest wyrażeniem no, emocji artysty, ale jednak odnoszącym się do jakiegoś, do tych podstaw, tych backgroundu, nazwijmy to, do czegoś, z czego wszyscy pochodzimy.
Międzynarodowy Konkurs Sztuki Złotniczej to wiodąca impreza Legnickiego Festiwalu Srebro, organizowanego przez Galerię Sztuki od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Charakterystyczną cechą konkursu jest to, że laureaci trzech pierwszych miejsc otrzymują oprócz nagrody finansowej również granulat srebra. Dwunasty Międzynarodowy Konkurs Skrzypcowy Młody Paganini za nami. Do tegorocznej edycji zgłosiło się dwudziestu sześciu młodych skrzypków.
Poziom był bardzo wysoki, o czym świadczyć mogą pozycje wykonywane przez młodych skrzypków, takie, które kiedyś wykonywano na największych międzynarodowych konkursach skrzypcowych dla dorosłych już muzyków. Między innymi Ostatnia Róża Lata Ernsta, czy koncert Paganiniego, czy koncert Sibeliusa. Są to takie pozycje, które teraz wykonują już dzieci, można powiedzieć, w wieku trzynastu czternastu lat. Jeśli chodzi o wybór laureatów, muszę powiedzieć, że nie było żadnych wątpliwości. Od pierwszego etapu, można powiedzieć, wykry-, wykrystalizowała się taka grupa młodych wiolinistów, którzy rzeczywiście potwierdzili swój kunszt w drugim etapie i wydaje nam się, tak jak tutaj rozmawialiśmy też z uczestnikami, z ich nauczycielami, że wybór jest trafny, że rzeczywiście ci, którzy zagrali najlepiej, są na tych czołowych miejscach i, i cieszymy się, że mogliśmy taką ocenę bez żadnych konfliktów ze strony w, w trakcie pracy jury podjąć.
W grupie młodszej najlepsza okazała się młoda skrzypaczka z Niemiec.
Also ich habe, ich spiele jetzt Geige, seitdem ich drei Jahre alt bin.
Gram od trzeciego roku życia.
Kurz vor meinem vierten Geburtstag habe ich mit der Geige angefangen.
Pierwsze skrzypce otrzymałam na swoje czwarte urodziny.
Jetzt vor dem Wettbewerb habe ich sehr viel geübt, eigentlich ähm, drei bis vier Stunden am Tag.
Teraz każdego dnia staram się ćwiczyć od trzech do pięciu godzin dziennie, żeby dobrze przygotować się do takiego konkursu.
Und ich hatte auch mehrmals die Woche Geigenunterricht, um mich optimal auf den Wettbewerb vorzubereiten.
W grupie starszej najlepsza okazała się Julia Wrońska z Warszawy.
Gram od siódmego roku życia, no to już dziesięć lat będzie na pewno. Zaraz jedenaście.
No właśnie, to bo wiadomo, to jest część, no wiadomo, że to jest talentu, pasji i, i, i część pracy. Dla ciebie to jest mimo wszystko, który ten element u ciebie przeważa?
Ojej, u mnie przeważa pasja przede wszystkim i to, że to jest to, co kocham i nie wyobrażam sobie życia kierować w innym kierunku niż, jest, niż muzyka, niż skrzypce, bo w tym najbardziej siebie wyrażam.
Konkurs to świetna okazja do zaprezentowania swoich talentów.
And we don't love so much, it's not true. How can I make you forget all your thoughts and
Do Legnicy przyjechała Mademoiselle Karen, duńska multiinstrumentalistka i wokalistka. Znana jest przede wszystkim z występów w zespole Czesława Mozila. W Legnickim Klubie Oko wystąpiła sama. Mogliśmy usłyszeć piosenki w języku angielskim, francuskim i polskim.
I think maybe I'm different when I'm in Poland than in Denmark because uh, I'm uh, I'm without family and, and I'm here to play music.
Polska jest teraz dużą częścią mnie, ponieważ śpiewam w zespole Czesław Śpiewa od siedmiu lat.
So you have another focus on, on things, and the, the way you meet people is also different because you meet them always through music.
Myślę, że jestem inna będąc w Polsce i w Danii. Tutaj jestem bez rodziny i tworzę muzykę. Jestem skupiona właśnie na tym.
So uh, that creates something special.
Sposób, w jaki poznaję ludzi, jest również inny.
And, um, and I think also the history, then Danish history and Polish history, they are so different and they are placed in Europe.
Zawsze poprzez muzykę i myślę, że to jest świetne.
Because I don't, I'm a little con lost in translation, I can focus on the music.
W zespole Czesław śpiewa dużo po polsku.
And I think that's also something that influenced, uh, Mademoiselle Khan, this, uh, this, um, lost in translation kind of theme, that because you don't understand any, uh, all the lyrics, you can just focus on the music and let the lyric be part of the music.
Ja nie rozumiem słów piosenek, znam ich ogólne przesłanie. To pozwala mi się skupić tylko na muzyce. To również wpływa na Mademoiselle Karen. Niezrozumienie całości tekstu pozwala mi na skupieniu się na muzyce, a to sprawia, że tekst staje się częścią muzyki.
Pardon, la compagnie fait ses excuses et maintenant les enfants commencent à pleurer.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie spotkania ze Spiżarni. Przemek Corso of Corso i Bocian jak zwykle. Para starszych panów, takich z balkonu jak z Muppet Show. Następnym razem przygotuję jakąś ciekawą koszulkę na tę okoliczność.
Stetryczali panowie, to my.
Otóż nowa wspaniała wiadomość, koncert Farben Lehre się nie odbył, który miał być w sobotę. Natomiast nie odbył się nie dlatego, że go nie będzie, nie odbył się dlatego, że został przełożony na dwunastego grudnia dwa tysiące czternastego roku i wystąpi razem z czołową, tutaj też punkową grupą Analogs. Będzie to projekt punk, czyli covery wszystkich znanych kapel punkowych, począwszy od Dezertera, skończywszy na...
Na wszystkich innych punkowych kapelach, które są znane i które teraz powinienem wymienić.
Właśnie. <laughs> A teraz cóż, zapowiadamy, zapowiadamy Luka. Panie Przemku, pan ostatnio bardzo ładnie tutaj intonował raperskie klimaty, więc może coś więcej na temat Łukasza zwanego Lukiem.
Nie będę rapował, ale za to powiem, że Luke to osobowość sceniczna, raper, hip-hopowiec, ale również reżyser teledysków i bardzo utalentowany, związany z Wrocławiem młody człowiek, który...
Przepraszam, ale ja ci nie będę trzymał mikrofonu, wybacz w ogóle, kurczę, ty masz długie z
Zobaczcie, założył ciemne okulary, wygląda jak Muniek Staszczyk i zaczął gwiazdorzyć. Luke. Luke <laughs> to oczywiście fantastyczna osobowość związana z Wrocławiem. Będziemy go gościć tutaj. Ostatnio miał mały wypadek podczas festiwalu piosenki aktorskiej we Wrocławiu.
Spadł z wysokości.
Natomiast tak, spadł, spadł ze sceny. To nie jest żart. Dobra informacja jest taka, że oczywiście zagra u nas. I mówię tak, bo chyba że nie zagra.
Chyba że nie zagra.
I mówię to dlatego, że, że wierzę w to. Wierzę w to, że zagra. Bądźcie razem z nami. Bilety są do nabycia. Gdzie?
Bilety do nabycia w Legnickim Centrum Kultury, w Galerii Satyrykon oraz najprawdopodobniej, jak znam, Legnickie Centrum Kultury, które jest organizatorem. Bilety będą do nabycia również w sklepie Pianoforte.
Tak.
Na moją wymizdrzoną i zdizajnowaną iluzji łąkę, na której sam się mianowałem panem losu, a nie jego pionkiem.
osiemnastego kwietnia mamy prawdziwie rockową niespodziankę. Jeżeli wpisujecie w wyszukiwarkę internetową, a jest to ostatnio bardzo modne, bo szuka się potwierdzenia własnych informacji w internecie, i wpiszecie hasło rezerwat, to pojawi się po pierwsze rezerwat przyrody, A po drugie, rezerwat.
Indiański rezerwat w Ohio.
I, tak, a po trzecie, Polska Kapela Rockowa założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Rezerwat, prawdziwa legenda na scenie jedynego klubu koncertowego w Legnicy, czyli Spiżarni. Mówię to ja, mówi to Muniek Staszczyk. Bądźcie razem z nami. Bilety na rezerwat będą do nabycia gdzie?
Są do nabycia, są do nabycia i u nas, i w Galerii Satyrykon. E, także wszystkich bardzo serdecznie na ten koncert zapraszamy. No.
I na koniec, i na...
A, przepraszam bardzo.
Tak, co się stało?
Właśnie w tej chwili jeszcze tylko nadmienimy o utworze, który w tym momencie telewizja dla Państwa puszcza.
Ubóstwiam ciebie tak kolorowo. Zaopiekuj się mną, nawet gdy powodów brak. Zaopiekuj się mną mocno tak.
I właśnie z tegoż numeru sztandarowego, które puszczały wszystkie możliwe rozgłośnie radiowe i wszelkie możliwe telewizje, znany jest zespół Rezerwat. Najbardziej oczywiście zespół nagrał całą masę płyt, jak wspomniałeś, od osiemdziesiątego drugiego roku. Jesteś fantastycznie przygotowany, Przemek. Nie spodziewałem się tego po tobie.
Ja wiem, ale to dlatego, że wszystkie informacje czerpię z internetu, <laughs> wiecie.
No tak.
Trzecia pozycja. Wiecie, ile dowiedziałem się na temat rezerwatów przyrody i <laughs> rezerwatów indyjskich? Nawet sobie nie wyobrażacie, ale opowiem wam o tym podczas innej okazji i innego programu w telewizji Dami.
Znaczy to, że zanim doszedłeś do rockowej grupy Rezerwat, musiałeś sprawdzić, czy aby Rezerwat yy, ten przyrody nie jest yy, informacją o zespole?
Tak, tak. Zastanawiałem się, czy czytam biografię. <laughs> Czy to jest aby jednak definicja i opis słowa. Nieważne, kochani, bądźcie razem z nami. Rezerwat Prawdziwa Legenda. Piosenkę usłyszeliście. Z nami znowu się spotkaliście. Jak zwykle do usłyszenia, do zobaczenia w Spiżarni. Wspomnę tylko o tym, że oprócz tego, że Off Corso jest jak zwykle co tydzień na górze, po koncertach, na tej fajnej, górnej, mojej ulubionej sali, to oczywiście zapraszamy też na Mechaniczną Pomarańczę. Pozdrowienia dla D J-a Wojtka. Wszyscy go znacie i uwielbiacie. Wojtek, kochamy cię.
Jesteś za gruby.
Schudnij. Na razie. Do zobaczenia.
Tydzień po udanej premierze zapraszamy na Ożenek, ponadczasowy spektakl Mikołaja Gogola w reżyserii Piotra Cieplaka. Spektakl przeniesiony został do czasów współczesnych, a akcja dzieje się w biurze matrymonialnym. Przesłanie pozostaje jednak niezmienne. Ludzie boją się samotności, ale boją się również związków. Jak tu znaleźć równowagę? Spektakl można zobaczyć w najbliższy piątek, sobotę i niedzielę o godzinie dziewiętnastej.
A dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego kwietnia, czyli w piątek i w sobotę, na scenę na Nowym Świecie powraca Szaweł. Szaweł Roberta Urbańskiego w reżyserii Jacka Głomba to wyrwana z antycznej scenerii opowieść o Pawle z Tarsu, w tej roli Przemysław Bluszcz. Współczesny, mocny, skłaniający do refleksji spektakl o człowieku, który zmienił siebie i stara się zmienić świat. Historia apostoła przeniesiona do współczesności pokazuje człowieka uwikłanego w konflikty nie tylko z własnym sumieniem, ale także z otaczającymi go współwyznawcami, z grupą ludzi żyjącą we własnym, zamkniętym świecie.
Przeklęci Żydzi ciągle się buntują!
Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do teatru, a najbliższy weekend zapowiada się naprawdę ciekawie. Będą mogli Państwo zobaczyć Ożenek, komedię, która grana jest na całym świecie i nie mogło jej zabraknąć również u nas w naszym legnickim teatrze. A po świętach na deski na Nowym Świecie powraca Szaweł. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do teatru.